W BRAWL STARS, no i mamy skrzynki. Trochę mało, 8 tylko. Ale zawsze coś. Otworzymy je sobie dzisiaj.
Cześć.
Szymon jest ze mną, no. Zapomniałem. A no i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwonek.
Dobra.
Musicie zostawić subskrypcję.
To macie większą szansę na legendę.
Dobra, to już było w tamtym odcinku, przestań.
A może kto nie oglądał?
Dobra, nieważne.
No, w sumie.
To otwieramy skrzynki. Od bardzo długiego czasu nic mi nie chce dropić, więc... Czekajcie, tylko sobie dźwięki. Jezu, myślałem, że postać mi dropi, takie to jest straszne.
No.
I to jeszcze tak wolno idzie. Nie, czekajcie. Dobra, tam mi nic nie wydropiło niestety. Dobra, lecimy kolejny. Jezu, zawsze się wystraszam tych skrzynek trochę.
No, ja też.
O 2 bilety, nawet spoko. O 30 monet aż. Chociaż raz
Ej, skrzynki są straszne.
No. Dostałem raz 70 monet z małej skrzynki. Więc to jest nawet spoko, myślę. Mamy jeszcze dużą skrzynkę. O 3 gemy nareszcie. 8 gemów już mam, nice.
O, ja też.
Haha, XD.
Ha, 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 ha.
I zagramy sobie na końcu jedną rundę.
No. Ale te skrzynki są straszne.
No, ja bardzo chcę coś wydropić.
Skrzynki są straszne. Boję się skrzynek.
Dobra, mam jeszcze dwie skrzynki.
Uuu, dawaj, wydropi ci coś.
Okej, wróciłem. Mamy jeszcze dużą skrzynkę.
Boję się. Ja się boję.
A ja bardziej. Tyle skrzynek ogólnie otworzyłem, że to jest straszne, jak mi coś nie wypadnie.
3.
Ja się nerwowo załamię kiedyś normalnie, nie?
O, nie wierzę.
Już od kilku dobrych tygodni nawet nic mi nie wydrapia.
No nie, masz już więcej hajsu ode mnie.
No i dobrze. I 3 gemy mi wydropiły, jak przeciąłem, bo musiałem przeciąć, żeby coś zrobić w telefonie. Dobra. Zostań Emzą. A i zostawcie łapkę w górę. O, taką. Taką łapkę w górę. Oj, co ja robię? To taką.
Tak.
Dobra, kogo mam brać?
Nie, ja już wezmę.
A ja biorę Karla. Ja biorę Karla. Oj. Albo nie, Jessie biorę, bo Jessie jest dobra.
Co? No ja chyba sobie wezmę.
Tylko na starcie. <laughs> Bo to jest już straszne.
No, to jest straszne.
Czekajcie, zrobię cięcie lekkie.
Okej, wróciłem i właśnie przed chwilą omówiliśmy taktykę na tą grę nawet, nie?
No.
Połączymy nasze ulty. Szymon zrobi to swoje silne takie, co daje siłę, nie wiem, jak to się nazywa.
No, no.
Poważnie nie wiem, jak to się nazywa.
Już sprawdzam, już sprawdzam.
Dobra, nieważne.
To się nazywa super atak, wzywanie obrażeń.
Wzmacnianie.
No.
Dobra, walić to.
Weźcie.
Okej, jestem już serio, już jestem poważnie. Ja już poważnie jestem, widzicie? Magia. U mnie to było około 3 minuty, a u was nawet nie sekunda może.
No.
Dobra, lecimy z tym, jedziemy z tym śledziem. O, gotowość. Gotowość.
Jestem na trybie gotowości.
A, gotowość. Dobra, nie drzyj się, bo to się.
Szkoda, że 8-bit jest wolny. O no, to już jest tik.
Uwaga, uciekaj. Tam coś kampi. Ten tik właśnie. Co go nie lubisz. Nikt nie lubi tika.
Nie, ja lubię.
Leon jest bardzo wkurzający. Znaczy, Leon i Tik są bardzo wkurzający.
No.
Znaczy sam, trzeba ją zabić. Jessie biczą! O nie. O, uwaga, uciekaj, uciekaj! Może na nią to spadnie. Teraz jesteśmy w słabym punkcie. O nie, umie... Oddziałka postawić, szkoda. Uciekaj, uciekaj, no kurde. Uciekaj, kamp gdzieś, kamp gdzieś. Musisz gdzieś kampić.
Rozwaliłem jej to. Oh no! Jest.
Dobra, tutaj wejdź w te krzaki, no. I am you are. Oj, źle rzuciłem trochę. Jeszcze żeby to się ukryło. No się nie ukryło, no trudno. Teraz musimy mieć chociaż wielkie starcie.